Słuchajcie, taki kolejny filmik. Już tutaj zaczynamy parę rzeczy robić, ale tu jest coś takiego. Taki zestaw z pilnika, zrobione krzesiwo kowalskie. Tu jak widać sporo jest brzozy, kory pozyskanej. No i co dalej? No to chwilę trzeba poczekać. Słuchajcie, i teraz takie próby w czasie rzeczywistym. Ja lubię, powiem wam, krzesiwo tego typu jak Light My Fire, ale tutaj kowalskie to też jest fajna sztuka. I tutaj mój druh będzie właśnie próbował rozniecić za pomocą krzemienia i krzesiwa, które jest stylizowane na kowalskie, a zrobione jest, jak mi powiedział, z pilnika. No i cóż, cierpliwy kamień ugotuje. Ja widziałem wiele razy, jak Tomek robił to foryś, Szokork też próbował. Pauza. No jest. Słuchajcie. Teraz dym w oczy będzie miał dym w oczy. Tak to wygląda jakoś. I wszystko tutaj. Także dzisiaj mistrzem ognia nie jest Centurion, ale nie musi być. Chodzi o to, żeby ten ogień był. I w tym wielkim kamiennym wilku, tak żeśmy sobie nazwali, niech się rozpali. Tutaj już jedna patelnia Murika przygotowana. No i co? Jest ogień. Kamienny wilk pracuje. Pozdrawiam Szokorka. Ten wilk nie dzwoni, bo to kamienie, Szokorku, i Szymka z kanału Leśny Relaks. Dobra. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten moment. Trzeba się wziąć za robotę. I tutaj jest takie coś, jak widzicie, ten nasz kamienny wilk. <clears throat> Chodzi mi o to, że ten płomień, jak w tej kotlince nagrzeje, nie wiem, czy będzie widać, spróbuję to pokazać, może się kamera nie spali, jest przewiew. Także jest cug i nie zawdzięczamy to Krzysztofowi Cugowskiemu, Ale z boku ten kamienny wilk wygląda w ten sposób, że tu jest płyta grzewcza. Ja kiedyś mówiłem już na filmach, że w województwie świętokrzyskim bardzo dużo jest takich kamieni. To piaskowiec jest. No i cóż, to jak to się nagrzeje, to naprawdę bardzo pięknie oddaje ciepło. No i boczek, który my tutaj mamy, jakieś inne wiktuały do zjedzenia, to jak najbardziej no jest klimat. No i cóż, no zobaczcie, i takie otoczenie, już pokazywałem to w poprzednim filmie, no bo Centurion jak seriale brazylijskie w Polsacie, tak zapowiadał Tomasz, no to, to, to taki film właśnie. Zrobimy pauzę, żeby boczek nie uciekł nam. Słuchajcie, nie ma to jak dobra zabawa, jak sobie pacnąć troszkę naostrzoną szyną kolejową. Ważne jest, jeżeli chodzi o B H P, żeby stać tak, żeby po prostu nie pacnąć sobie w nogę. Leśny druhu, trzymaj. Jedziemy dalej. Słuchajcie, następny klocek. Ergonomia tej rękojeści jest naprawdę zadowalająca. Ja umiem pracować nożami Ontario czy Essie, które nie mają tutaj takiego czegoś. Eee, po prostu trzeba mocno schwycić i mocno trzymać. Natomiast tutaj no jeszcze jest ten atrybut dodatkowy. Tak to właśnie jest z tymi nożykami.
Proszę uprzejmie, kolejny klocek. Jeszcze raz sobie uderzę. Oj, patrzcie, zapomniałem karimatki za dwieście złotych podłożyć bushcraftowej. No nic, trudno. No to tak pokrótce wygląda rzecz z Ontario Artac dwa. Znakomity nożyk. O, może inaczej. Yy, pokażę Wam może ten Ontario Rat siedem. I spróbujemy coś wykonać. Tak jest. Słuchajcie, jeszcze zgodnie z obietnicą coś takiego, co znane mi jest, a co mam ponownie tutaj, Ontario Rat siedem. Symbolicznie, bo tu nie o to chodzi, żeby robić super bushcraftowe testy i nie wiadomo co, ale po prostu tak dla własnej nawet przyjemności. Spróchniały trochę. Poszło. No to jeszcze na pół.
Jak widzicie, nożyk swoje robi. Coś takiego jak wiórki, pierzaste patyki, piętnaste, a feather sticks. Tak to jakoś mniej więcej. Jak hebelek rzeźny jest ten nożyk. Jest dym. Weź przełóż do drugiej ręki. Pomogę ci wstać. Odejmijmy go od razu, słuchajcie. Może nie jest nad wilkiem, ale niech będzie tradycji zadość się stanie. No i co tam? Stało się chyba tradycji zadość. Wrzuci się kiedyś też mokrą gałąź do wilka i to będzie dalsze odymienie. Na luzaku, słuchajcie, tak dzisiaj jakoś robimy pauzę, bo trzeba położyć jakiś boczek. A tak w ogóle to słuchajcie, placki mamy, odgrzewamy, grzybki jakieś. Zapewniam, że nie halucynogenne, także spoko. No a herbatka, przecież też dobra rzecz jest. Dobra herbatka, nie jest zła. O, może pracować. O! Starczy na ten boczek, mam nadzieję. Sama radość. Sama radość, słuchajcie, leśni druhowie. Czajniczek, placuszki, grzybeczki. No i co? Ostatnio tak sobie jakoś żartowałem, nawiązywałem do tego, że są kanały, że gdzieś tam jest powiedziany tak zwany suchar. No ja tak się śmiałem ostatnio, coś tam powiedziałem śmiesznego. Wiecie, głupi suchar. Jak się nazywa leśna dziewczyna bushcraftowa? Teraz ten moment ciszy. Laska.
Ha, ha, ha. Także tak to jest. No i cóż, no radujemy się tymi pięknymi klimatami leśnymi. Wspaniała rzecz. Dobry boczek nie jest zły. Hmm, hmm, hmm. Teraz trzeba poczekać, aż się dobrze przysmaży. Tak. E, tutaj pozyskaliśmy gałązkę jałowca. Jeszcze jest jedna. Wrzucimy tą gałązkę. Paweł zero siedem dwadzieścia siedem. E, oczywiście palony jałowiec taki. Gałązka jest bardzo taka naprawdę aromatyczna. Pięknie ten dym pachnie. E, I cóż, nożyk pachnie wyśmienicie. Naprawdę pachnie wyśmienicie. Super to jest. Ale powiem wam tak, że niech sobie na razie tak stoi. Tutaj czas by popróbować wiktuałów, takich jak placki ziemniaczane. Mm. No wyborne, słuchajcie, wyborne. Boczek, placki, grzybek, herbatka. Miejsce takie piękne w lesie. Samotność to jest jeden atrybut. Można porozmyślać. A jak się jest we dwóch, to tak optymalnie jest. Można we dwóch sobie porozmawiać na miłe tematy. Bushcraftowy pociąg w tle. Niech przejedzie. Mm.
To moje śniadanie dzisiejsze. Na śniadanie to dzisiaj miałem rano od siódmej miłą rozmowę z Tomkiem Forysiem. Nie samym chlebem człowiek żyje. Kawę sobie wypiłem. Tomcio też sobie zrobił, pogadaliśmy. Ale mój kompan, z którym dzisiaj jestem, odkrył ciekawe jakieś miejsce. Może pójdziemy wam pokazać. Coś tam jest takiego. Czyli nasi tu byli. Fajnie, miło. Mm? No to. Zróbmy pauzę. Jeśli ty coś zjadł. Znakomite, słuchajcie, naprawdę. Czajniczek powolutku. Placuszki sobie już pojedliśmy. Następne wyłożone. Powolutku. Posłuchajcie tego dźwięku. Znakomite, nie? Słuchajcie, wiem, że pewnie narobię komuś smaka. Zaraz ktoś pójdzie sobie chociażby w domu na patelni boczek usmaży. Ja już tam wiem, że narobiłem parę razy smaka. Kiedyś Jacek Forestman to sobie krupnik poszedł, że tak powiem, zakupił, odgrzał i, i tak dalej. Ale to tak działa. Ja też jak widzę, że ktoś gdzieś coś gotuje, to czasem tak po prostu korci zrobić. No i tyle. No to jest ten czas relaksu i ja postanowiłem go właśnie wykorzystać. I znowu muszę nawiązać do tego, co za mną. Zobaczcie, jakie tam są widoki za mną. O. Taki, słuchajcie, druh ma nick Dym w oczy, a teraz jego oczami widzicie las. Nie potrzeba człowiekowi tak dużo do szczęścia, jeżeli chodzi o przyjemność. Nie chodzi o to też, żeby gonić za przyjemnościami, bo takie wartości jak radość są trwal, trwalsze, a przyjemność, jeżeli jest dobrze dozowana, to sama w sobie nie jest zła. Dokładnie. Ech.
Co tutaj widać? No las widać, tak? Niby nic szczególnego, a jednak coś bardzo szczególnego, bo to las, ale yy, tutaj dym w oczy znalazł coś takiego. Przyjrzyjcie się uważnie. Dakota. Dwa kamienie są. Są. Norka jest. Jest. Z drugiej strony nie ma. Czasami niektórzy robią z dwóch stron. Ale yy, jak widać, nasi tu byli. Nie będziemy niszczyć. Uuu, ile żywych stworzeń. Mróweczki tutaj hodują. Ale jak widzicie, wnętrze tego, no, można smażyć. Otoczenie. Nie widać tutaj żadnych śmieci, papierków, kapsli czy jakichś tam rzeczy. Nasi tu byli. Teraz pójdziemy w jakieś drugie miejsce, gdzie dym w oczy znalazł. I co? Trzeba pójść to zobaczyć. E, więc tak, tutaj idziemy popatrzeć. Tu jest coś. O, piach. To jest też ciekawe, bo ten piach to po prostu, że tak powiem, zwierzę wykopało jakieś, bo widać tutaj jakąś norę i tam nie ma gospodarza, no chyba że wyleci jakiś. Sobie tutaj zamieszkuje, może teraz na jakieś polowanie czy leśną włóczęgę zwierzę poszło. Tak wygląda to z góry. No solidnie kopane było widać. No takie to są klimaciory. Jak widzicie, e, pagórków, dołków. A tam jak popatrzycie dobrze w tle, może zbliżenie zrobię, ogienek pełga naszego obozowiska. Jest zbliżenie. O. No, niech sobie tam się smaży ten boczek. Ja zrobię pauzę, bo jeszcze idziemy w jedno miejsce tutaj. Takie coś jeszcze jest. Rośnie. Jedno, drugie. Takie są klimaty. Tutaj brzoza powalona. I tutaj coś jest podobno, tak? Co ten dym w oczy tu zobaczył? A, wąwozik, no tak. Wspaniale jest, słuchajcie. Naprawdę wspaniale.
Powiem wam takie odczucie swoje, że tak mówię, a wezmę, pójdę, zaplanuję sobie. Tak się śmieję z tym planowaniem oczywiście. Znowu nawiązuję do tego, że e, co Krzysiu kiedyś mówił z kanału Bushcraft Beam. Pozdrowienia, Krzysiu, kochany druhu, że coś tam tym nożem przebatonowałem, wam pokazałem, ale dzisiaj to normalnie Centurion relaksuje się i pokazuje wam piękno tego, co my wszyscy kochamy, czyli piękno lasów, że tak powiem. Hmm? A ten mój tekst, że tak powiem, to z bruneta wieczorową porą, że tak powiem. <laughs> O, coś pięknego. No dobra, szanowni leśni druhowie, idę, bo trzeba pojeść troszkę tego boczku. Smacznego boczku. Miam, miam. Coś pięknego. Coś pięknego normalnie. Ta Dakota. Tyle, jak widzicie. No i cóż. Boczek sobie dochodzi ustawowo. Druh mój przewiesił czajniczek. I od razu słychać, że pracuje. Może będzie słychać. Coś pięknego. Słuchajcie. No i co? Pojadło się. Herbatka się gotuje drugi raz, bo muszę wam powiedzieć. Czapkę zdejmuję, bije się w pierś, moja mea culpa. Eee, zamiast cukru trochę, no to przesypałem, też było białe, okazało się, że sól. No i trzeba jeszcze raz po prostu zrobić. Więc tutaj się zagotuje. Mój druh serdeczny pojadł. Ja, jak widzicie, pakuję moje piękne nowe narzędzie. Nowe, stare narzędzie. I wiecie, co jest fajne w użytkowaniu rzeczywistości leśnej, co jest dobre? <laughs> Zobaczcie, co tam jest.
Uff, widzicie? I o to właśnie chodzi. Widzicie tą błogość na mojej twarzy? Już mi się nie chce gadać. Słuchajcie, powiem tak. W ten oto sposób. No jeszcze druh musi obejść dookoła, jak widzę. Ale ja was zapraszam do użytkowania rzeczywistości leśnej i do oglądania tego kanału oraz innych rekomendowanych. Trzymajcie się, leśni druhowie. Może ten druh za kamerą zrobi tam pauzę jakąś.